Codziennie od poniedziałku do piątku o 9:15. Temat dla reportera. Czekamy na telefony w sprawach, którymi waszym zdaniem powinni zająć się dziennikarze Radia Elka. Rozejrzyj się dookoła i powiedz nam, co jest nie tak na twoim podwórku, na twojej ulicy, w twoim mieście. Widzisz problem? Zadzwoń 65 529 55 29. Codziennie od poniedziałku do piątku o 9:15. Temat dla reportera.
Monitory jakoś mnie tutaj ciebie zasłoniły, ale już sobie tak, widok zrobiłam. Trochę cię widzę.
A jakby było na co patrzeć.
A czy słyszymy cię? O, <laughs> ale najważniejsze, że cię słyszymy. Słuchacze też będą słyszeć, pewnie słyszą.
Widzieć, tak.
<laughs> Widzieć przez okienko nasze radiowe.
Dzień dobry Państwu. 65 529 5529 to jest nasz numer telefonu. 12 kwietnia. Bardzo ważna data. Wiesz z jakiego powodu?
Tak, Dzień Czystych Okien. <laughs> Nie, nie z tego powodu. No dobrze, rozumiem, że coś poważnego chciałeś powiedzieć.
Nie, ale powinieneś pamiętać, co się obchodziło 12 kwietnia w szkole.
Próbujesz mi teraz powiedzieć, że jestem stara?
Że nie pamiętasz, co się działo w szkole. Nie uważałaś na tych lekcjach. Dzień kosmonautyki, przypominam.
A, tak, wiem, że takie rzeczy. O, no właśnie, czekaj, bo ja tutaj z tymi monitorami. Telefon masz, my tu gadu, gadu, a słuchacze dzwonią.
Dzień dobry.
Dobry.
Witamy.
Tak, Radio Elka?
Tak, i słuchamy pana.
Panie, jak się jedzie do Drzęczewa, w Gostyniu za klasztorem przekopywali taką rurę, czy coś, jakiś kabel wkopywali i przykryli to kamieniem, kostką kamieniem. I teraz jak <clears throat> się jedzie, to tak trzeba uważać, samochodem stanąć na pierwszym biegu, a to jest prosto droga asfaltowa i tak trzaśnie, że zapłaciłem 40 zł za zbieżność kół.
O kurczę, to musiał pan dosyć szybko jechać.
No nie tak tego, ale to sam na tej drodze szerokości to trzeba uważać, jak wjechać, ale na rów trzeba wjechać, bo jak środkiem to tych nie zalali tych kamieni smołą.
Asfaltem. Okej. Dobra, droga do Drzęczewa od klasztoru
Od klasztoru do Drzęczewa, przed Drzęczewem.
i po pracach drogowych nie została odtworzona masa bitumiczna. Okej, dziękuję panu bardzo.
Dziękuję.
Pozdrawiam serdecznie. Zaczęliśmy z wysokiego C, czyli właściwie z wysokiego D, jak Drzęczewo. Zobaczymy, co będzie dalej. 65 529 5529. Zapraszam Państwa dzisiaj bardzo serdecznie w tematach wszelakich drogowych i innych.
Wczoraj dzwoniła słuchaczka z Kłody, że przystanek autobusowy się jej lokuje pod oknami. Rozmawiałem w tej sprawie z Powiatowym Zarządem Dróg, no i niestety nie mam dobrych wieści dla pani słuchaczki, ponieważ w Powiatowym Zarządzie Dróg, znaczy Zarządzie Dróg Powiatowych powiedziano mi, że no właściwie to tam trudno znaleźć inną lokalizację dla tego przystanku. Próbowali, sprawdzali, no i chodzi przede wszystkim o to, żeby dzieci do przedszkola mogły dojechać. Ewentualna inna lokalizacja, jak mi powiedziano, to jest 150 metrów dalej i uznano, że to 150 metrów to mimo wszystko dla dzieci z przedszkola dość dużo. Dzień dobry, witamy.
Dzień dobry, panie redaktorze. Chciałbym ponaglić taką sprawę. Na ulicy Brzechwy w zeszłym roku była robiona inwestycja kora asfaltowa. Jakiś tam czas temu do pana dzwoniłem bodajże na początku roku, zgłosiłem, że się zrobiły wilcze doły, wyrwy w tej korze.
Mhm.
Ja powiem panu tak, wiem jak wygląda kora asfaltowa, a to jest coś przypominającego korę, to nie wiem inwestor co tam włożył, ale no ser szwajcarski jest smaczny, ale ta droga nie jest smaczna, tyle panu powiem. I rejon zarządu dróg, że tak powiem, jeśli zlecił komuś wykonanie tego, no to to jest bardzo źle zrobione i sądzę, że zarząd powinien reklamować tą inwestycję, także
Do reklamacji.
no to jest odcinek tutaj skrzyżowania Iwana Kryłowa i Brzechwy. Tam taki odcinek robili korą asfaltową. To jest tragedia, nie? Jest tragedia.
To Kryłowa i Brzechwy to pamiętam od początku naszej audycji jakieś takie miejsce.
No dokładnie, no i to w zeszłym roku była tam kora asfaltowa zrobiona, ale to jest bardzo, bardzo zły wykon, to jest bardzo źle zrobione, to naprawdę ma dużo do życzenia, a znowu ten kawałek drogi pomiędzy Henrykowem a Lesznem, tak w cudzysłowie, co rozmawialiśmy, że jest niczyje, no to sądzę, że gmina Święciechowa zawsze jak równa drogę się tam poczuwa do tego i zawsze tam to ogarną.
Oho.
Także powiem, że ten niczyj odcinek to jest złoto do tego, co tam jest tak pseudokorą asfaltową nazwane.
I w tym momencie okrzyki euforii w Urzędzie Gminy Święciechowie, natomiast w Urzędzie Miasta Leszna, jak rozumiem, już mniej.
Oczywiście, tak jest. No wie pan co, no ktoś za to zapłacił, no i no ktoś się powinien poczuć i to poprawić, no to jest naprawdę fuszerka, nie? No co mam powiedzieć, no fuszerka.
Okej. Ulica Brzechwy na Leszczyńskim Zaborowie. Bardzo serdecznie dziękuję.
Tak jest, tak jest, tak jest.
Pozdrawiam pana słuchacza.
Proszę.
Pozdrawiam całe Zaborowo, zresztą niezwykle urokliwą dzielnicę naszego miasta. 65 529 5529. Czekamy na następne telefony.
A czekając, jeszcze tylko dodam, że przy okazji rozmowy z Zarządem Dróg Powiatowych rozmawiałem o Świerczynie, o przejściu dla pieszych przy markecie Dino. Ma być zrobione i podobnie przejście dla pieszych przy figurze. Mieszkańcy Świerczyny pewnie wiedzą, chociaż tam raczej będzie przejście dla pieszych niż takie pieszo-rowerowe przejście, jak mi powiedział pan Jarosław Dokurno właśnie z ZDP. Także no, czekamy tylko na wykonanie tych przejść. Pewnie na wiosnę się to zacznie. Znaczy wiosna już jest, ale prace drogowe ruszają dopiero. 65 529 5529. I czekamy. I czekamy. I doczekać się nie możemy. Jak tam czyste okno już masz.
No właśnie nie, ale dzisiaj się dowiedziałam, że jutro nad Polskę ściągają piaski z nad Sahary. To znaczy przywieje nam i to nie ma sensu z tymi oknami, wiesz?
No nie, no właśnie co?
No co, umyjesz dzisiaj, a jutro ci się zakurzą ponownie.
Na brudnym oknie nie będziesz widziała piasku z Sahary, a tu na czystym to zobaczysz i powiesz, no jak na wakacjach w Algierii albo w Tunezji.
O. Ja. Mhm.
Witamy kolejnego dzwoniącego albo dzwoniącą. Dzień dobry.
Dzień dobry, moje nazwisko Mikołajczak, ja dzwonię z Roztarzewa.
Roztarzewo. Mhm.
Tak, ja dzwonię tutaj w sprawie studzienek kanalizacyjnych.
A jakby nam pani tak troszkę poszerzyła ten temat,
Tak, dobrze.
że są, że nie ma, że za głębokie, że za płytkie.
Także chciałam... To znaczy się jest tak, że po prostu ten dekiel na studzience ciągle puka, a że one są zrobione praktycznie na połowie drogi, bym tak powiedziała.
Mhm. Roztarzewo. 42 km stąd. Próbuję. A, w okolice Wolsztyna, tak? Halo? Uciekła nam gdzieś pani. O, jest pani, już rozumiem.
Tak, jestem.
Szukam sobie właśnie, gdzie jest to Roztarzewo. Już teraz widzę, że to okolice Wolsztyna.
Tak.
Studzienki odbija im dekiel, rozumiem.
Dokładnie.
Okej.
I wie pan co, to już było zgłaszane, było już raz też poprawiane, był przez jakiś czas spokój, a teraz po prostu jest znowu to samo. Byłam już u pani sołtys.
Mhm.
Pani sołtys powiedziała, że ona już tam dzwoniła, próbowała rozmawiać, no niby powiedzieli, że może coś będą robić, ale nikt nic nie robi.
Mhm. A to jest na głównej drodze?
To jest na głównej drodze, tak.
Musimy ustalić właściciela drogi. Oczywiście, bo to zawsze jest ten problem, kto jest właścicielem drogi. A to jest taka dosyć, widzę, ważna droga, bo prowadzi z Wolsztyna do Rakoniewic.
Tak. I wie pan co, i tutaj po prostu no, hałas jest ogromny, bo to już nie mówię, że tutaj nikt się nie trzyma 50, żeby przejeżdżać, Więc wieczorami i noc to po prostu ta studzienka puka, to jest niemożliwe, żeby tutaj spać praktycznie.
Aha. Pani, no nie chcę być złośliwy, ale być może ona dlatego puka, że tam się właśnie tej 50 nie trzymają.
No, też możliwe.
Bo pędzące <laughs> samochody pewnie rozjeżdżają te studzienki. Ale dobrze, zgłosimy. Droga numer 32, tylko kwestia sprawdzenia, czy to jest wojewódzka, czy krajowa. Dobrze, dziękuję pani bardzo, pozdrawiam serdecznie.
Dziękuję również.
Rostarzewo. Muszę sobie wpisać na listę miejscowości, które muszę odwiedzić. Byłaś? Widziałaś? No, widzisz, o ile twoje życie jest uboższe.
Ale wiesz co, chyba jednak byłam.
A to twoje życie jest bogatsze od mojego.
Masz już kolejny telefon.
Dzień dobry. Halo?
Halo?
Dzień dobry.
Halo?
Dzień dobry.
No, ale wie pan co, ja pana nie słyszę, ja mieszkam do 17 stycznia.
A jak głośno krzyczę, to powinna pani słyszeć, bo 17 stycznia to...
No nie, proszę pana, są takie zakłócenia, że ja codziennie słucham i wie pan co, ja nie słyszę was.
Aha. Okej, czyli problem z odbiorem na 17 stycznia, a z...
Proszę pana, to jest trzeci blok za wami. I codziennie was lubię bardzo słuchać i wie pan co, są takie zakłócenia, że nie idzie odsłuchać tego.
Aha. A radio na 98,5, jak rozumiem.
Mam 98,5.
Okej, dobrze. To przekazuję do naszego działu technicznego. Niech sprawdzą, czy to jest po naszej stronie, czy może jest jakiś problem z radiem. No sprawdzimy to, czy my mamy problem.
No z radiem nie, bo wie pan co, ja mam 3 radia. I w kuchni, w jednym pokoju, w drugim pokoju, nie?
I we wszystkich trzech źle słychać.
Źle słychać właśnie, tak. A bardzo lubię was słuchać.
Okej. Dziękuję bardzo, że... Natomiast jeszcze można nas słuchać, przypominam, online, ale my sprawdzimy ten sygnał, oczywiście. Czy wszystko jest w porządku z naszym nadajnikiem leszczyńskim. Dobrze, dziękuję bardzo.
Dobrze, dziękuję, miłego dnia.
Pozdrawiam również, miłego dnia. Trzy bloki od nas, to właściwie moglibyśmy głośnik wystawić.
Możemy głośniej mówić, może.
Głośnik.
<laughs> Może przez okno będzie słychać.
Okej, trzy bloki. No to nie, to te dwa bloki zasłonią, trzeba jakoś tak. Ale jeżeli macie państwo jakiś problem z odbiorem w Lesznie, to też bardzo oczywiście prosimy zgłaszać, bo to jest technika, bo to jest tylko sprzęt, może niekoniecznie tam coś działa do końca, więc jeżeli macie państwo problem z odbiorem naszego sygnału, to bardzo prosimy, żeby dać nam znać, to będziemy to wtedy sprawdzać. 65 529 5529 i zapraszam do dzwonienia. Sobie pogadamy o sprawach różnych. Witamy kolejną osobę. Dzień dobry.
Halo?
Dzień dobry pani.
Dzień dobry. Czy ja mogę przekazać na antenie taką prośbę?
No jeszcze nie wiem, jaka to prośba, ale no spróbujmy. Dobrze.
Ze mną mieszka sześcioosobowa rodzina z Ukrainy. W tej rodzinie jest 12-letnia dziewczynka, która chodzi w Ukrainie do szkoły muzycznej.
Mhm.
Podobno ktoś tu widział, słyszał, jak ona gra, gra dobrze. Czy ja bym mogła mieć taką prośbę, żeby za pośrednictwem państwa mi ktoś pomógł, żebym ja mogła nawet za odpłatnością wypożyczyć takie pianino, ale elektryczne. Nie wiem, czy ja w ogóle dobrze mówię, bo takie duże pianino z obudową drewnianą, ciężkie, no to ktoś mi oferował, ale nie jestem w stanie tego jeszcze zagospodarować w mieszkaniu.
Mm. Mhm. Mhm. Okej, ja też polecam, jest taka grupa facebookowa Leszno dla Ukrainy, która bardzo dynamicznie działa.
Tam na Słowiańskiej?
Tak, i tam...
Ja byłam tam, byłam.
Aha, ale jeżeli ma pani też Facebooka, to może pani facebookową grupę w grupie podać takie ogłoszenie. My oczywiście no, w tym momencie je przekazaliśmy.
Ale ja mogę zostawić mój numer telefonu, czy jak ja teraz, gdyby ktoś był...
Zróbmy tak, szanowna pani. My teraz i tak musimy zrobić przerwę reklamową, więc proszę się nie rozłączać.
Tak.
Zrobimy przerwę, w tym czasie poda pani koleżance po prostu ewentualnie numer do siebie i jeżeli ktoś by się do nas zgłosił, to skontaktujemy z panią, dobrze?
Czyli mam teraz czekać, nie rozłączyć się.
Proszę momencik zaczekać, koleżanka za moment z panią porozmawia, a ja zgodnie z tym, co powiedziałem, no jak już zapowiedziałem, to już zrobimy przerwę krótką.
Dobrze, dziękuję serdecznie, dziękuję, dziękuję.
Krótka przerwa za nami, a Jarek Adamek dalej odbiera Państwa telefony. Temat dla reportera trwa do godziny 9:45. Jarku, oddaję Ci głos.
Znaczy my to szczerze mówiąc, to państwu oddajemy głos, jeżeli państwo oczywiście zadzwonicie. 65 529 5529, jak państwo słyszycie dzisiaj sprawy wszelakie, aczkolwiek takie bardzo blisko państwa leżące. Dzisiaj jakichś komentarzy do ogólnej rzeczywistości nie ma, a też być mogą. Odbieramy kolejny telefon. Dzień dobry.
Dzień dobry.
Witamy.
Ja też chciałem zgłosić taką awarię prawdopodobnie nadajnika w Kościanie. Bardzo słabo od tygodnia słychać. Myślałem, że to moje radio, ale mam dwa samochody i w samochodzie również. Bardzo słabo was słychać. Takie radio ma zaniekłócenia.
Mhm, dobrze. Dziękuję bardzo. Pozdrawiamy Kościan bardzo serdecznie.
Proszę, dziękuję również.
Tam piękna wiosna musi być nad tą Obrą właśnie teraz. 65 529 5529. Prosimy do nas dzwonić, również w tych sprawach technicznych. Ja też Państwu przypominam cały czas, że mamy też tę aplikację mobilną, której można używać. Już wtedy nie są Państwo związani częstotliwościami żadnymi, chociaż ta aplikacja także w tej swojej wersji wizualnej podaje, częstotliwości na poszczególne miasta naszego regionu, zarówno tego wielkopolskiego, jak i tego dolnośląskiego. Mamy kolejny telefon. Dzień dobry.
Dzień dobry panie Jarku i dzień dobry pani Patrycja.
Witamy.
Dzień dobry.
Kwiaty i motyle dla bobrów wyniosły się.
Same z siebie?
Woda zeszła i wyniosły się.
A, ktoś im spuścił wodę. Kto wyciągnął korek z tej wanny? No, ale jeżeli sprawa się zakończyła polubownie i bez ofiar w bobrach, to oczywiście jak najbardziej kwiat.
Nie, wszystkie żyją, wszystkie żyją.
Super, to dobrze. To kwiaty i motyle dla bobrów. Proszę bardzo. Bobry, słuchajcie.
Taką ekspresją w głosie mi tutaj na te bobry zareagowałeś, że aż mi wszystkie potencjometry wyskoczyły, wiesz?
A bo to było temat w zeszłym tygodniu, taki dosyć mocny, jak cię nie było. Natomiast jeżeli te bobry się wyniosły, to pewnie wyniosły się dokądś i będzie pewnie niedługo kolejny telefon, że przyszły.
I ja jeszcze chcę dodać, że jeżeli chodzi o nadajniki, to ten sygnał został od słuchaczy odebrany już wczoraj i nasi technicy działają.
Pozdrawiamy serdecznie naszych techników, którzy w pocie czoła regulują nasze nadajniki. 65 529 5529. Jeszcze 9 minut naszej audycji, więc śmiało zapraszam do zadzwonienia, podzielenia się z nami swoimi sprawami, problemami, pochwalenia się, nawet jak ktoś wszystkie okna już umył na przykład. Są tacy, wiesz? Są tacy, którzy umyli.
<laughs> O sobie mówisz?
Są tacy, którzy myją okna, wiesz, Patrycja? Naprawdę.
Ale mówisz naprawdę o sobie, Jareczku. Odbierzmy poważny telefon.
Dzień dobry.
Ktoś dzwoni. O, się ktoś rozmyślił.
Widzisz, ktoś chciał posłuchać o...
Nie, nie, nie. Ktoś się po prostu wystraszył tego tematu, że jeszcze <laughs> zaangażujesz albo zmobilizujesz słownie.
Nie, ktoś chciał posłuchać, jaki masz sposób na mycie okien? Czy używasz urządzeń elektronicznych,
Nie patrzę. <laughs> Nie patrzę po prostu.
czy wynajmujesz ludzi do tego?
Dobrze. Nie, nie brnijmy w ten temat w ogóle. Naprawdę nie ma co.
A ja bardzo lubię...
Poza tym piaski z nad Sahary idą. Nie ma co w ogóle myć. A poza tym to dzień czekolady dzisiaj jest, jak chcesz o czymś fajnym pogadać.
Zawsze jest dla ciebie dzień czekolady.
O, właśnie.
Codziennie jest dzień czekolady.
Witamy.
Dzień dobry. Halo?
Halo, dzień dobry.
Dzień dobry pani.
Ja mam tylko taką uwagę. Chciałam się podzielić takim czymś, że tydzień temu zaniosłam wiązankę do mamy, stroik na cmentarz.
Mhm.
Byłam w piątek sprawdzać.
Była, a wczoraj byłam z córką zapalić znicza i stroika nie ma. Także pojawiły się złodzieje na cmentarzu. To tak tylko chciałam nagłośnić.
A niech jeszcze pani powie, na którym cmentarzu, tak dokładniej?
Tutaj w Lesznie, przy Kąkolewskiej.
Są przy Kąkolewskiej, czyli na parafialnym. No dobrze.
No.
To nie pozdrawiamy absolutnie tych ludzi, którzy sobie przywłaszczają cudze rzeczy z grobów. Natomiast no, dla państwa informacja od pani słuchaczki, żeby jednak żadnych tam cennych rzeczy może faktycznie póki co nie kłaść. No,
No, w sumie to no zwykły stroik wielkanocny, nie?
aha. Nic cennego, ale i tak komuś się przykleiło.
No, ale trafiają się tak, że niech trochę ludzie zważają, nie? I patrzą.
Dobra, dziękujemy pani bardzo.
No, przykre. Do widzenia.
Miłego dnia, wszystkiego dobrego. Przypominamy państwu, że kiedy państwo do nas dzwonicie, skręcajcie sobie potencjometr w radiu, bo tutaj to właśnie był ten problem, że pani słuchaczka słuchała się w radiu, a nie przez telefon i stąd się brały te takie zniekształcenia. Mamy kolejny telefon. Dzień dobry. Halo?
Dzień dobry.
Dzień dobry. Proszę ściszyć radio.
Proszę, już to robię, już to robię.
Ściszyć, ściszyć, tak.
Ja dzwonię, dzień dobry, ja dzwonię z ulicy Dekana. No, jest taki problem, że na końcówce ulicy Dekana, tuż za byłymi magazynami Goplany stoi lampa z podwójną żarówką i jedna z tych żarówek po prostu bez przerwy gaśnie, nagrzewa się, zapala, gaśnie, nagrzewa. To strasznie wygląda. To już ta awaria jest chyba od roku czasu. Ja kilka razy zgłaszałem to do energetyki, ale jak groch o ścianę.
Mhm.
Może wy pomożecie?
Przy ulicy Dekana
Dekana, jak zaczyna się już ulica Dekana od 20, numer 23, o.
Dekana 23.
3. I tam stoi taka podwójna lampa normalnie na ulicy i ona gaśnie, zapala się, gaśnie.
Dobra. Dobrze.
No, to jest dla ludzi, co
Jeżeli lampa stoi przy miejskiej drodze, to i tak Zarząd Dróg Miejskich tutaj zleca naprawę.
powinno tak być. Dzwoniłem kiedyś, sympatyczna pani odebrała, ja nazwiska już nie zapisywałem, odebrała, mówi, dobrze, my to załatwimy, no załatwiałem rok czasu.
Tam wszystkie panie są bardzo sympatyczne, także dobrze, Dekana 23.
No możliwe, no.
Dziękuję bardzo.
Pięknie dziękuję, pozdrawiam.
Miłego dnia, pozdrawiamy serdecznie. 65 529 5529, ostatnie 5 minut naszej audycji dzisiaj, więc jeżeli ktoś ma jakąś sprawę, to niech nie zwleka i zadzwoni, wybierze ten numer 65 529 5529. I zapraszamy bardzo serdecznie do tego, żeby sobie z nami tutaj jeszcze porozmawiać.
Poprzekomarzać się może nawet, bo my tutaj z Patrycją normalnie się przekomarzamy przez 8 godzin dniówki, a jak państwo przez 3 minuty, to taka będzie urozmaicenie. 65 529 5529 i mamy telefon. Dzień dobry.
Halo?
Dzień dobry panu.
Dzień dobry. Ja tu dzwonię z Jarocina, wie pan. Zrobili obwodnicę Jarocina i jest zjazd w Mieszkowie i potem w kierunku na Dębno. Piękny zjazd jest, wjeżdża się 100 metrów i kończy się dobra droga.
Mhm.
I tej drogi nikt nie może zrobić, bo to tak jak na Kresach. Ani powiat Środa, ani powiat Jarocin się za to nie bierze.
A.
A dzisiaj już przy tym, z tego węzła tyle ludzi tam zjeżdża w kierunku Dębna, Chrzana, Chrzan największa wioska w gminie Żerków, 1000 ludzi i te pobocza są tak rozwalone, ta droga jest za wąska, wystarczy poszerzyć pół metra tą drogę, może jakiś dywanik włożyć, jest dokładnie 3 kilometry drogi. Jest tak duży ruch, wszyscy z obwodnicy zjeżdżają i zjeżdżają w kierunku Dębna, Wolicy Kozi czy Chrzana.
Mhm.
A ciężarówki do Żerkowa nie mogą jechać od strony Jarocina, bo tam jest zakaz. I tutaj ciężarówki by chętnie jechały, a ta droga jest nieprzejezdna nigdy.
Okej, zanotowaliśmy, ale z tego, co pan tutaj opisał nam, no to taka inwestycja na parę milionów.
Wie pan co? Najpierw by wystarczyło ją poszerzyć tylko, bo ona może być trochę nierówna, ale z boku w tej chwili są dziury.
Dobrze, dobrze, okej, no zanotowaliśmy, spróbujemy się...
Nie wiem, kto to w ogóle, do kogo ta droga należy i kto cię zobowiąże w ogóle zrobić, bo ta droga jest od xx lat nienaprawiona, tak? Żyjemy jak w średniowieczu.
Okej, dobrze, no to tutaj bardziej pytania będą do samorządów powiatowych o porządne, duże inwestycje, aczkolwiek okolice pewnie warte odwiedzenia, bo to ta wasza Szwajcaria żerkowska przecież słynna właśnie.
Dziękuję. Tak, tak, tak. Tak, tak, tak. I właśnie tam dużo, dużo ludzi rowerami też. Nie do Dębna i potem w koło tam Lgów, Brzustków i wyjeżdżają na Żerków, nie?
Mhm.
I ta droga jest naprawdę tak jest zaniedbana.
Mhm.
Ja już kiedyś mówiłem, w Nowym Mieście było zebranie o prowadzenie dalszej tej dwupasmówki do Poznania, nie? I tłumaczyłem się, jak robicie węzeł, a potem 3 kilometry drogi do połączenia nie możecie zrobić, albo kogoś zmusić do tego zrobienia. To tak zjeżdżasz z eleganckiej autostrady i od razu wpadasz w dziury. A jeszcze było tak, że jak otwarli ten węzeł i był ten zjazd, to to było 2 lata nieczynne, taki króciutki odcinek, może 200 metrów w lesie, bo tam był zjazd na bok, to nawet nie potrafili gałęzi obciąć przy uruchomieniu tej drogi, tylko tak jak ciężarówki obczaskały, tak zostało.
Okej, zanotowałem sobie, no przekażemy ten postulat, ale to należy do tych spraw, które, jak to zawsze mówię, rzeczy niemożliwe załatwiamy od ręki, na cuda trzeba chwilę poczekać. No tu będzie trzeba chyba chwilę poczekać, także dzięki.
No cudem. Ja już rozmawiałem z tymi, z tamtymi, tylko że tak ja nie mogę <laughs> tego zrozumieć.
No
To
kropla drąży skałę i...
tak jak na kresach mówię. Jedni nie zrobią i drudzy nie zrobią, bo nie wiedzą, o co chodzi.
Proszę pana, jeździłem po odległych kresach Rzeczpospolitej, naprawdę odległych, takich, gdzie Rzeczpospolita tam była za czasów Batorego. No i tam tak właśnie wygląda, że jest jedna główna droga asfaltowa i jak się tylko zjedzie, to jest polna i wszystkie są polne.
No.
Także
Ale teraz już bardzo duży, bo tam jeszcze przy tej drodze mam pole, czasami uprawiam tam, to czy rano, czy po południu bardzo dużo z pracy, no bardzo dużo samochodów już teraz tam jeździ tą drogą, nie?
dobrze, ale już sobie zanotowaliśmy.
To jest piękny zjazd.
No oczywiście mówię, przekazać możemy, jak najbardziej powiemy, że mieszkańcy proszą bardzo, a czy do planów inwestycyjnych zostanie wprowadzone, no to już zobaczymy. Dziękuję bardzo. Pozdrawiam serdecznie Szwajcarię Żerkowską.
Dziękuję panu bardzo. Wzajemnie.
To też dla Państwa taki kierunek na wiosenne wycieczki przy okazji. No i co? I na dzisiaj to już koniec.
Tak szybko?
That's what she said. I teraz, proszę Państwa, tak, 11:15 pomagamy Ukrainie, a kolejny temat dla reportera jutro o 9:15.
Na dzień dobry i dobranoc. Radio Elka.